Zdenerwował się.
Proszę Państwa, jest to znamienne, że zebraliśmy się tutaj społecznie, be, be, nie na żadne zamówienia państwowe, dzięki inicjatywie księdza Isakowicza Zaleskiego, innych patriotycznych środowisk kresowych. Ale trzeba tu powiedzieć ze smutkiem, że akcje w tej sprawie, akcje protestu przeciwko odwołaniu bohaterem narodowym Ukrainy Bandery, Stefana Bandery, ludobójcy, to przecież akcję takiego protestu powinny podjąć władze państwowe, powinien podjąć prezydent, premier, Sejm Polski, bo przecież to jest ogromny skandal godzący w polskie dobre imię, godzący w Polskę. No i po, poza tym jest to kompromitacja polityki wschodniej, dotychczasowej polityki wschodniej, która bezkrytycznie opierała się na maksymalnie ciepłych więzach z Juszczenką, zaprzyjaźnionym z banderowcami, z ludźmi U P A. Ostrzegaliśmy przed tym wielokrotnie. Cieszę się, że udało się w tym roku, zresztą też dzięki inicjatywie księdza Isakowicza Zaleskiego, którą gorąco popieraliśmy, doprowadzić do udaremnienia rajdu, nie w tym roku, w zeszłym roku, rajdu banderowców przez polskie ziemię. Ta, to udaremnienie zostało wymuszone przez akcję społeczną patriotycznych środowisk kresowych. Wczoraj wreszcie z opóźnieniem zareagował prezydent. Z opóźnieniem, bardzo ostrożnie, ale jednak odciął się od decyzji Juszczenki w sprawie Bandery i w sprawie y, U P A. Ale jeszcze nie powiedział tych podstawowych słów o ludobójstwie popełnionym na Polakach, o którym powinniśmy zawsze pamiętać. I nie powiedział tej prawdziwej liczby wymordowanych Polaków, mężczyzn, kobiet, dzieci, o której zawsze musimy pamiętać. Cieszę się, że cieszę, co to jest? Cieszę się, że zgromadziliśmy się tutaj z własnego porywu serca i z pamięci o Kresach, tak jak już się przekonałem, tu jest na przykład pani, która pod Grodziskiem zorganizowała z własnej inicjatywy, nie z państwowych pieniędzy, Muzeum Lwowa i Kresów Wschodnich. Ale dalej zapytam, a gdzie są władze państwowe? Gdzie jest polski Sejm? Pamięć o Kresach, o Leopolu Semper Fidelibus, Lwów zawsze wierny, o innych miastach Polski, o tradycjach polskich powinni Pielęgnować przedstawiciele władz polskich. A co myśmy mieli od osiemdziesiątego dziewiątego roku? W książce mojej Alarm dla Polski ostrzegałem na czterdziestej stronie przed możliwością, to było w październiku, wyboru obwołania Bandery, ludobójcy, bohaterem narodowym. I cytowałem zdanie politycznego analityka z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, głoszące: być może brak stanowczego potępienia przez wszystkie środowiska polityczne w Polsce antypolskich wybryków w młodych państwach postsowieckich sprawił, że niektórzy nacjonalistyczni politycy na Litwie i Ukrainie doszli do wniosku, że Polska zniesie każdą dyskryminację tamtejszych Polaków czy poniżanie polskiej pamięci, byle zaprzyjaźnić się z tymi państwami. Tak, nasze władze na szczęście znoszą każdą dyskryminację Polaków. Na Ukrainie, na Wileńszczyźnie i gdzie indziej, na Białorusi, ale my, ale Polska to nie tylko te władze, to my, my reprezentujemy tak naprawdę Polskę i udowodnijmy to koniecznie w najbliższych wyborach. Oddajmy głos tylko na tych, którzy będą reprezentować polskie sprawy, troskę o Polaków żyjących w krajach ościennych, zresztą i wśród Polonii też, i troskę o nasze tradycje i o pamięć o zamordowanych. A przy okazji no, nawiążę jeszcze raz do tego, co mówiliśmy na konferencji prasowej. Czas, żeby wszyscy, którzy zawinili fetowaniem Juszczenki, patrona banderowców, żeby to odczuli. Ja myślę, że czas, żeby odczuł to też Senat Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, który wyraźnie postępuje wbrew swojej nazwie i zdradza poczucia polskości. Przyznanie doktoratu honoris causa dla takiej osoby jak Juszczenko jest wyjątkową kompromitacją. Jeszcze raz na koniec chciałbym wyrazić radość, że jesteśmy tutaj w tym gronie, w gronie patriotycznym, że protestujemy przeciw hańbie, jaka nas spotkała, przeciw kompromitacji, jaką okazały się związki z Juszczenką. Liczę, że w innych miastach Polski te spotkania przybierają podobny charakter jak tutaj i myślę, proszę Państwa, że powinniśmy Dal kontynuować tę akcję, doprowadzić do tego, żeby władze raz w Polsce raz wreszcie potępiły ludobójstwo. Występowałem tu nie tylko, także jako przedstawiciel Komitetu Obrony Dobrego Imienia Polski i Polaków, który musi zyskać jak najszersze poparcie i musimy wygrać w obronie polskości. Odpowiadamy przed naszymi przodkami za to, co zrobimy teraz dla podtrzymania tradycji i obrony polskości i dobrego imienia i przekreślenia więzów z ludźmi skompromitowanymi i haniebnymi typu Juszczenko. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Mówi profesor Jerzy Robert Nowak dla Telewizji Narodowej, przygotował reportaż Zbigniew Juzkow.